Cześć. <laughs> Słuchajcie. Wynikła sytuacja, w której pewien były team postanowił mnie zwyzywać, wyrzucić z teamu. Dlaczego to się stało? Jak to się stało? No, powiem może w tym filmie. Bo szczerze, lepiej żebyście wiedzieli, znali prawdziwe oblicze StarClanu. StarClan, czyli dno i pięć metrów mułu. Dobra, <laughs> zaczynając od tego. Sryson, Olajson, nie wiem jak to do siebie mówią szczerze, ale napisałem Olive Fryer. Dlaczego? Bo faktem jest, rage'owałem, no trollowałem mecz, w którym graliśmy w półfinale P T E cztery, w sumie mecz o nic był, przegrywaliśmy i tak mocno, ale żeby wiedzieć, dlaczego trollowałem, żebyście się w końcu dowiedzieli, dlaczego trollowałem, to w sumie powiem wam może od początku, jak to było, od po prostu startu dnia.
User in your channel timed out.
Wiem, że może niewielu to interesuje. Pytacie, czemu teraz kogoś wywaliło, ponieważ byłem tu z kimś, kto zna mnie dość długo i po prostu on może powiedzieć, jaki jestem i co o was myślał. Ale dobra, wracając do tego. <laughs> Budzę się rano, tu godzina ósma, patrzę, telefon, ciocia do mnie dzwoniła. Myślę, co też mogła chcieć o szóstej rano. Odzwaniam, pytam się, ciocia, co jest? Ona, twój tata dzisiaj rano zmarł. Możecie pomyśleć, że nie wiem, prankuję czy coś, że zmyślam, ale tak było serio. Ja nie wierzę, może, może, może później wam, nie wiem, dam jeszcze jakiś krótki filmik wrzucę, żebyście wiedzieli. Jakbyście chcieli, mogę tak coś dać. Ale do początku nie umiem uwierzyć, no byłem naprawdę w szoku. Trochę byłem przybity. Żebyście wiedzieli, musieli wiedzieć, dlaczego troszkę byłem przybity, dlaczego jeszcze wtedy grałem na komputerze. Byście powiedzieli, o twój tata zmarł, a ty na komputerze grasz. Byście musieli wiedzieć, dlaczego tak przyjąłem to, ale w sumie to może na inny, na inny film. Bo... Bo moim zdaniem nie ma co życia prywatnego wprowadzać do sieci i po prostu chciałem, żebyście wiedzieli, czemu trollowałem. I on postanowił mnie wywalić. Pociągnęliśmy się teraz do komentarzy i zobaczymy. Płacz, jak wtedy co cię Antek wyjaśnił Patusie, nikt z teamu nie chce mieć z tobą nic wspólnego, bez ciebie jest i o tak o wiele lepiej. A, przegraliśmy dwa mecze oraz jeden zremisowaliśmy, jeden remis był ze mną. Dwa mecze przegrali. Logic Fire Leech. Wypisujemy się z ligi, ponieważ musimy więcej trenować. A, jest o wiele lepiej. No dobrze, no dobrze. Antek mi wyjaśnił. Wyjaśnił mnie dziesięciolatek ze skinami. Naprawdę. Wyjaśnił mnie dziesięciolatek ze skinami. Jeżeli myślicie, że ja mam nie tak pod kopułą, to naprawdę. Jeżeli dla was ktoś, kto ma dziesięć lat, ma kuźwa kosę, ma skiny, nie mówię, że ja teraz mu zazdroszczę czy coś, ale naprawdę. To jest już lekka patologia, bo sami czegoś mieliście dojść, a teraz narzekacie na mnie?
I gadać na tak był lepszy. No ale dobrze. To wiesz, zbierz team lemów i niech cię kerują! Kerują! Bo sam i tak nic nie ugrasz, bo jesteś boostowany. Mam kurwa gdzie twoje problemy rodzinne? By tobie kurwo zmarł ojciec? Te... Ciekawe, czy byś był taki cwany, co? Dobra, bo na ety jesteś family friendly, a poza ety to toxic w chuj, toxic w chuj! Zobacz, w sumie był tu kolega, który miał powiedzieć, zna mnie dość długo, no to parę miesięcy w sumie i wie, gramy poza streamami i w ogóle, tak więc może wam powiedzieć, jaki jestem naprawdę. O ile zaraz wróci, trzydzieści kompa mu wywaliło. Ale kierowałem, byłem kierowany. Zaloguj się szybko na popflesza. Popflash. Bo w sumie głównie mecze gra na popflashu. Czekajcie. Zaraz wejdziemy i zaraz zobaczymy, jaki kierowany jestem. Popflash. Zobaczymy. Popflashyk. Mecze. Większość winów zrobiliśmy. Pierwszy mój mecz, debiut, stary Star na no, stary Star Clan na nowy. Powiem, że się teraz jąkam, pewnie powiecie, o ty kurwo jąkasz się. Nie no, patrzcie. Patryk, trzydzieści sześć szesnaście. Pierwszy byłem Sryson szesnaście trzy dwadzieścia, w enemy był, przedupcyli do ośmiu. Dobrze, kolejny mecz, The Inferno. Patryk był który? Pierwszy! Sryson był który? Pierwszy, dwadzieścia jeden fragów, nadal więcej fragów i nadal pierwszy jestem kierowany. Pogram się sam siebie, dalej. szesnaście siedem, szesnaście siedem. Patryk dwadzieścia sześć pięć jedenaście. Sryson dziewiętnaście pięć trzynaście. Nadal twierdzi, że jestem kierowany? Lecimy dalej. The Inferno. Patryk dwadzieścia sześć dwa jedenaście. Sryson osiemnaście pięć jedenaście. Nadal twierdzi, że jestem kierowany? Lecimy dalej. Nuke. Patryk dwadzieścia osiem cztery siedemnaście. Sryson dwadzieścia jeden dwa dziewiętnaście. Nadal twierdzi, że jestem kierowany. The Inferno. Patryk trzydzieści sześć osiem osiemnaście. Sryson nawet nie grał. Kolejny mecz. Nadal twierdzi, że jestem kierowany. Mirage. No tu. Nie. Zwracam ho-, zwra-, kero-, zwracam honor, miałeś dwa fragi więcej. Naprawdę, ale nie, naprawdę. Nie. Szapoba. Kolejny mecz. Przegraliśmy na trainie. Ale oczywiście co? dwadzieścia dwa fragi. dziewiętnaście. A Sryson ile? Pierdolone jedenaście! Dobra, nadal twierdzi, że jestem kierowany. Okej, lecimy dalej. Do Overpass. Patryk który? Pierwszy! Olajson... Y, so, sorry, Sryson nie grał, bo jest chujowy. Ja stwierdził, że jestem kierowany. Inferno tutaj. Przegraliśmy. Sryson był pode mną. O, oczywiście powiesz nie, no planter, defuser, okej, okej, był kierowany, jestem kierowany. Mirage. O nie, no, nie, dwa mecze, mm, nie, nie, kierowany, ewidentnie kierowany. Inferno. Z W M-em. Byśmy nie mieli, byście nie mieli mnie, W M A byście gówno zrobili. Patryk ile? dwadzieścia siedem, dwa dziewiętnaście. Sryson ile? Pierdolone K D na minus. Dobra. Jeszcze raz wejdę, jeszcze raz wejdę, bo wyrzuciło. piętnaście, pięć, dwadzieścia dwa. Nadal twierdzi, że jestem kierowany. Dobrze, co tu jeszcze? Yy, czekaj, Silver Queen powiedział G cztery w sumie, nie?
Xypovskyy, train i osiem killi trollował gierkę, bo biedny Zajpo nie jest zadowolony z tego, że jest gównem i zwalił na drużynę. Nie wiem, w którym momencie zwaliłem na drużynę, jakbym to nagrał, naprawdę. Puściłbym tu, puściłbym ten film. Olajson, okej, wszystko Strajson. W każdym meczu prawie być pode mną, Strajson czeka na film. Ja tam wywalony gram wyniki for fun, nikt z tym nie traktuję na poważnie i weź się nie pogrążaj, bo cringe mocny, kurwa, czytam i pękam ze śmiechu. Jeżeli nie bierzesz czegoś na poważnie, to tego kurwa mać nie zaczynaj, dobra? Bo jeżeli robisz, to tak na serio jest wyjebane w to i mogę sobie równie dobrze z ruskimi grać. I co powiesz, że wygramy, dążymy do wygrania Majora, dlatego jesteśmy do dupy. I tutaj ty zakuty łbie, widzisz kurwa co napisałeś? Czekaj, bo mi się aż wyszło z wrażenia. Zakuty łbie, widzisz co napisałeś? Że... Czekaj, co tu jeszcze raz jest? Jeszcze raz ty, bo ja nie mogę ze śmiechu, nie? Że dążymy do wygrania Majora. Oli Frajer? Czekaj, czekaj. Yy, dziecko bez mózgu. I ty kurwa debilu myślisz, że ja chcę Majora od razu wygrywać? Ty zakuty pierdolony łbie? Naprawdę, weź ty się w... Idź przez miasto w tym swoim jebanym kurwa Niemcach, znajdź ścianę, pierdolnij się głową, może coś poustawia. Oli Frajer. Napisałem, a ty myślisz, że ja będę jakiś Xypovskyy, który ma coś na bani. Ja mam coś na bani, mistrzu. Ty myślałeś, że ja zdążę do wygrania Majora, naprawdę, weź się jebnij w łeb. No, mój pusty łeb, oczywiście. Z osób, co odweży twoje wypociny, może zobaczę, jak jesteś naprawdę, to mnie wkurzy, nie rusza, ale dowartość się dalej, okej, ja pierdzielę, nie, naprawdę. I co ty jeszcze napisałeś? dwa tysiące pięćset słów. Typie, nawet czytać nie potrafisz. Zaraz zobaczę. Nie, ja mam dwa tysiące pięćset, zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy ile mam. Nie robię tego, żeby się chwalić, ile mam subskrypcji, czy jaki kij. Ale po prostu pokażę wam może ile mam, bo kolega... Kolega z Ryson napisał, że mam dwa i pół tysiąca. To niezłej matematyki was tam uczą. dwa tysiące sześćset. Nie, nie, niezłej matematyki was tam uczą. Dobra, co tam jeszcze napisałeś? Gdzie to jest? Eee, serio, bo jak tym pod pan Zajpowskiego strzeli focha, zbudzi to już ludzi. Mhm, ja mam przywileje, ja mam przywileje, dobra, lecimy dalej. <laughs> Przy, przy okazji, dobra. Napisałem, że jestem poza YouTube toxic w chuj. To wiesz co, mam dla ciebie niespodziankę. Tutaj wypowie się mój kolega, który zna mnie dość długo. Halo?
Halo, halo.
Ja cię podgłośnię. Wypowiedz się. Ja cię podgłośnię.
No to tak. Moja wypowiedź w stosunku do tego, że jesteś toksikiem, to to są brednie i pomówienia.
Ja się ściszam.
Gram z tobą już dobre kilka miesięcy. Byłem z tobą od, nie wiem, ile tam subskrypcji, bo nie pamiętam. Dosyć, nie, nie miałeś ich dużo. Często bywałem na live'ach. Moder- moderowałem, pomagałem. Czasem wpadałeś w rage'a, ale to z powodu, no, błahostki to tam. To nie był rage taki, no to się nie dało nawet rage'em nazwać, no każdy się wnerwia czasem. Więc co do Toksika, to są pomówienia. Koleś jest dzieciakiem, nie wiem, on tam ma lat, bo w sumie go nie znam. O, co tu mogę powiedzieć?
No to chyba tyle.
Więc Sryson, jeszcze takie małe słowa ode mnie do ciebie. Słuchaj, nie z jutro, nie za tydzień, nie za rok, nie za parę lat, ale kiedyś te drogi się, wiesz, skrzyżują. I ciekawe, czy będziesz taki cwany, jak będziesz przez internet, bo ja, ja tu mam wspinać do każdego mogę. Ale naprawdę, jeżeli przyjdzie co do czego i ktoś sobie to serio na poważnie weźmie, to nie będziesz tak ciekawy, nie? Mi się wydaje. A poza tym wieście jak kaczka. Dowiedziesz się, że mój ojciec rar? To zamiast normalnie potraktować, to zamiast powiedzieć tata albo coś, to powiedział ojciec, a później tatuś napisał. Naprawdę. Kto z czymś normalnym tak pisze? Naprawdę. Star Clan to jest no i pięć metrów mu niżej. Tak więc mówię, niektórzy to nie zawinili, głównie Sryson, ty w pizdo. Dawaj jeden na jeden, ja to mogę nagrać. A za tydzień trzydziestego... Za tydzień, za dziesięć dni trzydziestego możemy zagrać mecz. Ja już drużynę prawie trzymam. Jak widzisz, kierowany nie jestem. Tak więc jeżeli nie stracie i macie kogokolwiek wystawić, właśnie szukacie globali, co was wykierują. Macie kogo wystawić, to wystawiajcie szybciutko i szukajcie. Tak więc tyle ode mnie, mam nadzieję, że że wam się poukładało. Znaczy, jeżeli się nie poukłada, mam nadzieję, że to dotrze do jak największej ilości osób. Niech wiedzą, jaką jesteście dnem. Dzięki, tyle ode mnie.
To jeszcze co do tego kierowania, to ja coś dodam.
Elo.
E, Dostawałem screeny od Patryka po każdym meczu, więc jestem, no nie muszę mówić, że świadkiem, bo były zdjęcia pokazane, były dowody pokazane. Koleś płakał, że Patryk jest kierowany, nie jeden mecz z nim grałem, nie jeden mecz wygrywaliśmy. E, To nie jest problem, ta ranga u niego to jest zaniżona, najczęściej przez Rusków, bo jednak mecz ciężko wygrać jeden V S dziewięć.
Tyle od nas. Star Clan. Czekam na jakąś odpowiedź. Aha, czekaj, czekaj, jeszcze jedno, Sryson. Napisałeś gdzie? Czekaj, gdzie ty to napisałeś, że ja disa będę nagrywał? Gdzie ty to kurwa napisałeś? To chcesz na nas dis nagrywać? Gdzie ja napisałem to zakuty łbie, że będę na was dis nagrywał? Trochę nie rozumiem. Dobra, tyle od nas. Mam nadzieję, Rak Clan, że szybko odpowiecie. Do trzydziestego, mam nadzieję. Trzymajcie się. Cześć. Wojnę uważam za rozpoczętą. Elo.